No, jakiś zator nam się stworzył. Ulica Królowej Jadwigi do ronda u zbiegu tejże z Aleją Róż. Coś się wydarzyło na lewym, na lewym pasie. Nie wiem, czy to jakieś zdarzenie na przejściu, tudzież za przejściem dla pieszych. Oczywiście tutaj też przypominam o jeździe na, na suwak, a więc puszczaniu tych pojazdów z lewego pasa przed siebie. Oho, jakiś chyba mini karambol, tam widzę kilka aut, jest jakaś laweta. Pieszych nie mamy. Mamy trzy pojazdy, tak więc mini karambol, natomiast nie wydaje się, żeby tutaj ktoś ucierpiał i to jest chyba w tym wszystkim najważniejsze.